Witam Państwa. Dzisiaj moimi gośćmi są pani Elżbieta Olender, dyrektor Archiwum Państwowego w Lesznie, i pan Miron Urbaniak, autor książki Leszczyńskie koszary z lat tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset pięć na planach budowlanych Archiwum Państwowego w Lesznie.
Dobra.
Pani dyrektor, chciałam zapytać o to, skąd wziął się pomysł na tą książkę i, i jak wyglądało finansowanie jej, bo, bo o tym była mowa podczas promocji książki, która odbyła się w Wyższej Szkole Humanistycznej.
Pomysł książki to jest właściwie pomysł, który funkcjonował już w archiwum bardzo dawno, ponieważ już nasze rozmowy z panem pułkownikiem Rochmankowskim i plany, które żeśmy oglądali, napawały nas taką potrzebą stworzenia takiej publikacji. No niestety przez dłuższy czas nie było możliwości finansowych na wydanie tego typu publikacji, zwłaszcza że miała być to publikacja przynajmniej formatu A cztery z kolorowymi zdjęciami i planami. No to niestety jest dość kosztowna inwestycja. No ale w tym roku pojawiła się taka możliwość ze strony Naczelnej Dyrekcji Archiwów Państwowych, która umożliwiła wpisanie projektów na właśnie publikacje, na y, projekty, które mogły być, wyda- wyda- być wystawami y, albo jakimiś wydarzeniami edukacyjnymi. Archiwum Państwowe w Lesznie zdecydowało się na publikację i napisaliśmy projekt Dokumentacja techniczna leszczyńskich koszar z lat tysiąc dziewięćset dwa do dziewięćset pięć. No i projekt uzyskał bardzo pozytywne recenzje i dzięki temu właśnie Archiw-, Naczelna Dyrekcja dołożyła, właściwie w większości sfinansowała tą publikację. Jak na nasze warunki to była dosyć duża kwota, bo dwadzieścia trzy tysiące to jest, no już jest no, dużo jak na warunki naszego miasta. No i dzięki temu właśnie to, to mogło powstać. No a druga sprawa, to publikacja mogła powstać tylko dlatego, że pan doktor Miron Urbaniak zdecydował się współpracować z archiwum. I no, opracować tą publikację, napisać historię koszar, opi- opisać plany i, i to wszystko razem daje taką publikację, której na pewno nie możemy się wstydzić i myślę, że będzie to publikacja jedna z najlepszych w tym roku, która się w naszym mieście ukazała.
Musieliście Państwo, rozumiem, współpracować ze sobą podczas powstawania tej książki. Panie Mironie, jak to wyglądało? Dlaczego się Pan zdecydował, podjął tego zadania?
To znaczy, no plany koszarowe już znam od czasu pisania doktoratu, czyli jeszcze tam od początku no, dwudziestego pierwszego wieku, że tak powiem. I to były plany, które zawsze mi się bardzo podobały, zawsze przykuwały moją uwagę. To są dzieła w pewnej mierze też dzieła sztuki, bo są tak dokładnie kreślone, takie unikatowe materiały są użyte do ich opracowania, że niewątpliwie warto było się pokusić o opracowanie tych planów. Najpierw jeszcze musieliśmy przeprowadzić też inwentaryzację całego tego zasobu, bo tych planów jest ponad sześćset w sumie w archiwum leszczyńskim. A z panią dyrektor znamy się od lat, no tak jak mówię, już współpraca nasza Trwa od czasu, kiedy ja przygotowywałem dysertację doktorską i ja jakoś myślałem też o tych planach, o przygotowaniu takiej publikacji. Nigdy nie było czasu, nigdy nie było, tak jak pani dyrektor mówi, środków finansowych wcześniej. No teraz dzięki temu właśnie projektowi z Naczelnej Dyrekcji Archiwów Państwowych mogliśmy się zdecydować na takie przedsięwzięcie, opracować wszystkie plany. Wojsko umożliwiło czy udostępniło koszary, także mogłem pofotografować te wszystkie obiekty wojskowe. No i przygotować całą tą historię, tak? No to, to jednak trochę trzeba było posiedzieć w archiwum u nas w Lesznie i w Bibliotece Uniwersyteckiej w Poznaniu, w Muzeum Okręgowym pozbierać materiały. Choć nie ukrywam, że sporo już też informacji z zakresu koszar czy architektury militarnej na terenie Leszna miałem pozbierane czy zgromadzone już w czasach przygotowywania dysertacji doktorskiej, a więc to nie był taki projekt czy, czy dziedzina, którą ja pierwszy raz na oczy widziałem, czy, czy też po raz pierwszy się nią zainteresowałem.
Czy podczas pisania odkryliście wspólnie Państwo jakieś może tajemnice? Coś, coś wyszło na światło dzienne?
No ja myślę, że mm, przy pisaniu książki też zrobiliśmy jedną rzecz, uporządkowaliśmy te plany, ponieważ ono było w kilkunastu teczkach, niekiedy przemieszane. Nam się wydawało kiedyś, że to jest inny budynek, a dzięki współpracy z doktorem Mironem Urbaniakiem ustali, udało się ustalić, że te plany dotyczą konkretnie tych magazynów na przykład albo tych koszar, a te plany dotyczą czegoś innego. Także pozwoli nam to na uporządkowanie pewnych spraw i myślę odkrycie pewnych obiektów na nowo, bo gdzieś żeśmy już o nich zapomnieli albo wydawało nam się, że jest czymś innym, a się okazywało, o, sukces jest właśnie to.
No tutaj, jeżeli mogę wejść w zdanie, z takim chyba, no nie wiem czy odkryciem, ale na, niewątpliwie takim obiektem czy dokumentacją, którą pierwszy raz żeśmy z panią dyrektor znaleźli, no to są, to jest plan oryginalny między innymi do starego lazaretu wojskowego.
A właśnie tak?
To jest jak gdyby najstarszy obiekt i najstarszy plan w ogóle, który tutaj w archiwum mamy do tej infrastruktury wojskowej i to jest obiekt przy dzisiejszego, przy dzisiejszym placu Komeńskiego numer dwa. On jest nadbudowany wtórnie, a myśmy tu znaleźli oryginalny plan, kiedy ten budynek jeszcze był parterowy. To jest i, a o tym, że no wiadomo było, że w tym obiekcie później już na początku dwudziestego wieku znajdował się Wojskowy Urząd Zaprowiantowania. Ten budynek stoi vis-a-vis kasyna wojskowego, tak? I znajdował się urząd zapro-, Wojskowy Urząd Zaprowiantowania, natomiast o tym, że tam był pierwszy, najstarszy lazaret wojskowy, no to tego nie wiedzieliśmy, dopiero tu właśnie z tych planów ten obiekt udało się wyłapać, czy, czy stwierdzić jego, poznać jego najstarszą historyczną funkcję i to jest bardzo stary budynek, bo wynika z tego, że on gdzieś musiał powstać w latach trzydziestych, czterdziestych dziewiętnastego wieku. No, niewątpliwie też takim ciekawym obiektem, który też udało się znaleźć tutaj, no to była stajnia dla osiemdziesięciu koni wystawiona dla, dla formacji huzarów, która znajdowała się na Nowym Rynku, dzisiaj w centrum Nowego Rynku.
I to jest obiekt, który powstał w osiemset pięćdziesiątym pierwszym bodajże, czy osiemset pięćdziesiątym drugim roku i też mamy oryginalny plan do tego, do tego budynku, do tej stajni. Także z tych takich odkryć najciekawszych to są chyba te dwa właśnie obiekty, te dwa budynki. Natomiast no, no same plany to tak jak pani dyrektor mówi, no wiele było takich budynków z koszar czy z Racławickiej, przede wszystkim na, w koszarach na Racławickiej, które, które trudno było poznać, których po, trudno było poznać ich historyczną funkcję. No, są też obiekty, jest ich bardzo mało, ale jest kilka obiektów, budynków, które istniały na terenie koszar, a dzisiaj nie istnieją. Taki, mieliśmy problem bardzo długo z kwatermistrzostwem na przykład, bo to jest budynek, który dzisiaj nie istnieje. Potem się dopiero gdzieś w aktach szukaliśmy, okazało, że on w czterdziestym piątym roku został uszkodzony i później w czterdziestym siódmym czy w czterdziestym ósmym był rozbierany. Tego budynku dzisiaj nie ma, wojskowi już go też nie pamiętają, bo on już zaraz krótko po wojnie był rozebrany. Natomiast mamy do niego do dzisiaj, do dzisiaj zachował się do niego komplet dokumentacji projektowej. No i zdumiewa też, jak gdyby, bo wcześniej się nad tym tak nie zastanawialiśmy, przynajmniej ja się nie zastanawiałem nad całą tą procedurą wykonywania tej dokumentacji budowlanej, natomiast zdumiewa ta, no wiadomo, że Niemcy słyną z dokładności, natomiast tutaj właśnie wyszły na jaw bardzo jasno. Można było prześledzić tą całą procedurę, w której były przygotowywane te projekty wstępne, czyli takie ideowe, szkicowanie po prostu budynku, później ta dokumentacja budowlana, czyli taka no, już jak gdyby wstępna dokumentacja do zatwierdzenia przez administrację wojskową w Poznaniu, która jeszcze była tam poprawiana i na końcu te, te, te komplety rysunków powykonawczych na wielu planach, czego wcześniej też żeśmy się tak nie przyglądali temu, teraz wyszło, że część budynków była jeszcze rewidowana czy sprawdzana w Berlinie, w Ministerstwie Wojny, bo są adnotacje przez Kriegsministerium, Wydział Budowlany Ministerstwa Wojny w Berlinie czynione na tych planach. Także no to są takie ciekawostki, czy no w pewnym sensie i odkrycia, które wyszły właśnie teraz przy bardzo wnikliwym badaniu wszystkich tych planów i, i przy inwentaryzacji tego zasobu, który Archiwum Państwowe posiada.
Czy ja dobrze zrozumiałam podczas promocji książki, że ona jakby się rozrastała, że był plan dwustu stron, a okazało się, że nie udało się tego wszystkiego zmieścić?
No nie udało się, ponieważ my pisząc projekt musieliśmy założyć jakąś liczbę stron do publikacji. No i stwierdziliśmy po, po tym, co napisał pan doktor Urbaniak w doktoracie, że wyjdzie nam pewno około pięćdziesięciu stron tekstu historycznego, że tak się wyrażę. I około stu pięćdziesięciu stron planów. No, w momencie, kiedy roz, rozpoczęły się badania nad całością tej infrastruktury wojskowej, okazało się, że tych materiałów, o które można napisać i planów, które można zamieścić, jest zdecydowanie więcej, no i w związku z tym się nam rozrosła książka. I wyszło te trzysta dziesięć stron, z około stu dwudziestu trzech stron poświęconej właśnie historii koszar, architekturze, no i pozostałe strony zawierają plany, które są, za, są, znajdują się w Archiwum Państwowym w Lesznie.
To jeszcze trzeba wspomnieć, że te plany się u nas dlatego zachowały, że właśnie miasto było tym, tą instytucją, która inwestowała w, i budowała koszary.
Zdecydowanie.
Gdyby to było wojsko, no to byśmy tych planów dzisiaj na pewno nie mieli, bo pewnie albo ich by już nigdzie nie było, albo być może byłyby w archiwum wojskowym w, w Warszawie i <laughs> dostęp byłby żaden, albo w ogóle ograniczony bardzo. Także to, to właśnie to, że miasto było inwestorem, powoduje, że plany do nas trafiły, a trafiły w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym z Prezydium Miejskiej Rady Narodowej w Lesznie. Tam przez tyle lat były przechowywane i w którymś momencie komuś się przypomniało, że należy to oddać do archiwum. No i szczęście i chwała, bo gdzieś, gdyby nie to, to byśmy dzisiaj po prostu tej książki nie mogli napisać. No a rozrost książki spowodował to, że niestety trzeba było szukać sponsorów. No na szczęście tą rękę, że tak się wy-, do nas wyciągnęli w pierwszej kolejności Wyższa Szkoła Humanistyczna, a potem Leszczyńskie Towarzystwo Przyjaciół Nauk. No i dzięki nim ta książka też jest taka, jaka jest.
To jest y, książka y, dla miłośników historii, ale chyba nie tylko, tak? I, i chciałam zapytać też, gdzie będzie można ją kupić, co, bo, bo pewno będą osoby, które będą chciały mieć ją na swoich półkach.
Co do tego, dla kogo ona jest, ja myślę, że ona jest dla wielu różnych grup. Po pierwsze jest to oczywiście dla regionalistów, miłośników historii, ale także nie ty, i tych, tych tutaj z, z naszego terenu, ale także dla tych, którzy interesują się wojskowością z całego kraju, bo myślę, że to jest pierwsza chyba taka w kraju książka, która jest poświęcona koszarom w pełni. Nie ma innej książki w Polsce, która by ten temat poruszała, więc myślę, że jesteśmy prekursorami, pan doktor zwłaszcza, w tej, w tej całej naszej inicjatywie. Także myślę, że, no, i że służby konserwatorskie w całym kraju też mogłyby się pokusić o chęć posiadania takiej książki, no a publikację można kupić w Wyższej Szkole Humanistycznej.
Czy ja rozumiem, że w takim razie, skoro to jest pierwsza publikacja taka w Polsce, to to było wyzwanie i, i chyba wielka presja na panu spoczywała.
Mhm. Mhm. Presja tak, ale w, niewątpliwie, ale wyzwanie również, tak, bo jednak było trudno się odwołać do jakichś wcześniejszych wzorców. Mamy co prawda e, publikację wydaną przez Archiwum Państwowe w Przemyślu, która pokazuje plany twierdzy w Przemyślu, ale to jest takie opracowanie, w którym głównie no, jest zawarto plany i jakieś zdjęcia współczesne, natomiast jest bardzo mało tych opisów i mało, mało samych tych informacji zawartych historycznych. Natomiast tutaj też długo się bory... Stąd właśnie ten rozrost publikacji, bo pierwotnie zakładaliśmy te pięćdziesiąt stron tekstu, sto pięćdziesiąt stron planów. I to miało pokazywać głównie plany, a cała ta infrastruktura wojskowa miała być tak potraktowana, no nie chciałbym użyć słowa streszczona, ale, ale taki wyciąg jak gdyby z tej całej wiedzy o tej naszej infrastrukturze wojskowej. Później w miarę właśnie tych inwentaryzacji okazywało się, że tych planów jest tak dużo, jest tak, było tak, ta różnorodność obiektów wojskowych na terenie miasta była tak poważna i tak duża, że no, chęć opisania ich, zinwentaryzowania, ukazania, sprawdzenia właśnie co z tego, co było, a co się zachowało, sprawiła, że tego tekstu no, było ponad grubo ponad sto stron, czy no sto pięćdziesiąt.
A efekt, no efekt Państwo możecie oglądać końcowy. No to jest tak, jak pani dyrektor powiedziała, książka dla regionalistów, dla ludzi zajmujących się wojskowością, dla historyków wojskowości, dla służb konserwatorskich. Przypomnę, że zespół koszarowy przy ulicy Racławickiej mamy wpisany do rejestru zabytków, bo to jest cenny zabytek. Dla historyków może sztuki, historyków architektury, bo jednak mowa tutaj również o urbanistyce całych założeń, bo to koszary są koszarami, ale jednak je planowano czy projektowano z jakimś pomysłem i to myślę tutaj pod kątem urbanistycznym, że jednak to rozplanowanie obiektów nie, nie jest przypadkowe. To sprawia, że tak jak mówię, no archiwiści pewnie też spojrzą do tej książki, no bo jest to jednak opracowanie planów archiwalnych, że no spektrum osób zainteresowanych taką książką może być wbrew pozorom duże. No, myślę, że mieszkańcy, tym bardziej u nas tu w Lesznie, gdzie to było miasto garnizonowe, też będą zainteresowani taką publikacją.
A kończąc, czy macie już pomysły na dalszą współpracę? Jak wam się tak dobrze układała ta?
Pomysłów jest zawsze dużo <laughs> i materiałów też, tylko teraz wszystko zależy od, ja się śmieję, władz odgórnych. Jeżeli będą środki finansowe, to będzie zawsze można napisać projekt, żeby kolejną książkę wydać.
Tak, panie Mironie?
Tak, myśleliśmy tak, no, o, o, o szkolnictwie, bo mamy też sporo planów do, dotyczących szkół i można byłoby przygotować podobną publikację, ale tak jak pani dyrektor mówi, nie chcielibyśmy się później rozbijać znowu o, o mur związany z finansowaniem takich przedsięwzięć, a okazuje się, że to wbrew pozorom nie jest takie proste. Książka jest ładna, wszystkim się podoba, ale do sfinansowania przedsięwzięcia
No.
jest mało chętnych, jeśli tak mogę powiedzieć. No, myśleliśmy też nad czymś takim, czy nad publikacją poświęconą właśnie takiej albumem w ogóle zdjęć z koszar, bo te obiekty są na tyle ładne, zdjęcia wydaje mi się, że też są w miarę interesujące, że warto byłoby przygotować nawet taki album związany z, z tylko poświęcony właśnie koszarom, fotografię leszczyńskich koszar.
No, ale mam nadzieję, że
Ale tak jak mówię, no są to, tak jak pani dyrektor powiedziała, ze względu na kolorowy, bo jednak książka kolorowa to jest dwa razy droższa niż czarno-biała.
też papier, prawda, jest kredowy, więc, więc to też są koszty.
Papier kredowy, tak, twarda oprawa, tak, no więc to są jednak mimo wszystko koszty.
No ja mam nadzieję, że, że te plany może się kiedyś ziszczą i będziemy mogli tutaj w tym studiu o tych, o tych planach jeszcze, o tych już efektach mm. porozmawiać. Ja przypomnę, naszymi gośćmi był pan, pani Elżbieta Olender, dyrektor Archiwum Państwowego i Miron Urbaniak, autor książki. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.